Cześć, z tej strony SetrexePL. Dziś pokażę Wam, jak używać y, command bloku. No to tak, pierwsze mm, co powinniśmy zrobić, to jak na Creative, to wpisać give, swój nick i jeden trzy sto trzydzieści siedem. I dostaliśmy mm, blok poleceń, czyli tak zwanego command blocka. Na przykład sobie stawiamy, y, klikamy prawym przyciskiem, na przykład y, wpisujemy time set, czyli time set na przykład dziesięć. I możemy sobie na przykład wziąć przycisk, postawić na niego, kliknąć i jest ustawiono czas na dziesięć. Na przykład, yy, co jeszcze by tu można wpisać? No nie wiem, coś byśmy wpisali. Yy, przypominam, że jak chcemy tak posadzić, to shift na to kładziemy. Jakby ktoś na przykład nie wiedział. No i to było na chyba na tyle w tym odcinku. Dobrze.